Cześć, to jest trzeci odcinek z gry Fiesta. Teraz będziemy rozwalać slimy, czyli to jest quest, w którym musimy rozwalić 5 speedy slime'ów i jednego hero slime'a. Dobra, ja już wyłączam domek
Zaczynajmy.
i tankuję.
Nie ma co tankować.
A, no dobra. Zabawne.
Tak bardzo. Ale chyba słabo zadają. Dobra. O, już mam level upa.
Ja już wcześniej miałem przed chwilą.
O, i znalazłem kartę. Ktoś znowu zostawił.
Dobra, no to co? Już hero slime'a ja będę tankował.
Tankował? Weź tego pierwszego. Dobra, nic nie ma.
No to już.
Poziom to sobie dodam punkty tych, co wciskałeś i ustawiłeś punkty.
Ja cały czas w tego, w Spirita daję.
No spoko. No bo ja czasami zapominam, czy poziomy nie wcisnę. To są nowe questy. Został nam tylko jeden quest, ale on jest chyba trochę trudny.
No, za trudny.
Więc ja nie wiem, co robimy. Nie.
No to chyba biegniemy tak szybko do miasta. Tutaj blisko jest.
Robi się więcej teleportów. Cóż, może jakieś dostaniemy, co nie?
No.
No. No po drodze coś zrobić. Dobra. Ja mam na ile na jeden strzał, co nie? Dobra. Jesteśmy, dobra, idziemy do miasta.
Ja dalej mam tyle samo kasy, a z potworów nie leci.
Nie. Właśnie tu się głównie chyba z questów bierze kasę.
Więc troszkę niefajnie, bo questy trzeba robić jednak.
No praktycznie trzeba, no.
No bo weź jak nie masz kasy, no to...
Nie, no jedynie co z tych kart można zabrać kasy trochę.
No ale to później.
No to muszą ludzie jeszcze kupić. <laughs> Oddałem.
No tak.
Gdzie to jest?
To już mam dwa questy w progresie. A, dostałem jakiś nowy.
Jak jest na zielono na mapie, a to już jest wzięty w trakcie.
Tak, to już jest nowy. Będziemy tego robić. Next. Tutaj masz do wyboru ten.
Jeszcze sobie właśnie wybiorę. Dla mnie.
To na Speedorkę robię. O, właśnie.
Ja dla siebie wziąłem, wiesz?
No raczej.
Taki pomysł miałem i dla siebie wziąłem.
No i założę, no taki zielony. Ten dobry pomysł. Aha, już mam dwa scrolle do teleportu.
A tutaj licencję się rejestruje?
Właśnie te licencje do broni się wkłada w tym miejscu.
A, dobra, czaję.
Dobra.
Ja już jednego teleporta mam. Tutaj jest quest kolejny.
Spojrzę na mapę. Tak, racja. I w tym miejscu można sobie ulepszać przedmioty. To już mi dodatkowy przedmiot taki,
No.
który mogę ci pokazać, jak wygląda. Czekaj tak na trade'a. Jak nie ruszaj się chwilę. No. Czekaj. A, no tak. Nie mam kupionej tej, żeby to stworzyć, zapomniałem. Recepty się kupuje u tego Skillmastera, więc zaraz to zrobię.
No to już idę do niego.
Zapomniałem przecież pas.
Idę, idę, idę.
Właśnie, to jest dobre pytanie. Czy ja mam tyle pieniędzy, żeby sobie coś kupić?
Drogo. Ale że piąty poziom, no to tylko jeden skill jest. Tylko nie wiem, czy go kupować. Bo jeżeli znowu bym dostał... Ale wiesz co, chyba kupię. No albo później. A to jest dosyć...
To jest to kasy brakuje.
Dobra, to jest blisko, to na razie nie będę kupował.
To ja bym spróbował może z questa dostanę jakąś kasę. Ja bym stworzył.
Bo ja kasy mam, tylko nie wiem, czy to się... Kiedy, dlaczego wtedy dostałem, to nie wiem. Dużo klikania next.
Ja, to czasem wkurza. No i dalej mi żadna kasa nie wpadła, no cóż.
Aj. Te niebieskie i te czerwone to są do questy do odebrania.
Niebieskie? Nie. Czy tak?
No niebieskie też musisz tam mieć. Zielone są do...
A tutaj dalej mam ten znak zapytania, także nie rozumiem.
Nie, znak zapytania cały czas będzie.
To chyba, że to jest po prostu informacja, gdzie jest helper.
To jest na mapie, tak. To będzie zawsze, to jest cały czas.
Dobra, już załapałem.
Mhm. A tutaj trzeba oddać questę i zacząć następny. Chyba klikania jest sporo.
I troszkę irytujące, że tak trzeba przeskakiwać tym myszką.
Tak.
Może są jakieś skróty klawiszowe typu spacja lub escape.
O, już mam 247 kasy.
Ja mam ponad 300, bo nie wydawałem.
Ja coś sprzedam, dobra.
Co? U psa?
Co?
Nie, <laughs> myślałem, że u psa. No to nie.
Tu mamy jeszcze jednego questa. To jest dzienny quest. Możesz sobie zwiększyć wypadanie rzeczy albo ekstra godzinę.
Ja expo sobie zwiększę.
Ja też. Dobra, jeszcze kasę od razu zrobię. O, i wbiłem poziom. Następny quest możemy zacząć.
I już 7. poziom masz.
Tak, następny quest zacząłeś?
Tak.
Chyba na
Sobie dodaj sobie do czegoś, bo masz 7.
są Barczku, są trzy questy do akceptacji, to trzeba quest listę tak.
poziom. 3?
I zmienić sobie na inny i wszystkie akceptować.
Oj.
No, czasami tak jest. Jeszcze jeden. Dwa są na piątku. No dobra. Pójdziemy jeszcze ostatniego questa oddać, co?
Tego chyba nie da się przyspieszyć, tego klikania. Tak sobie sprawdzam, ale raczej się nie da.
Dobra, idziemy dalej.
Zaraz. No tak, to teraz tylko jeszcze tam.
Nie wiem, co kupić najpierw, czy nie lepiej by było sobie kupić życie, żeby sobie zwiększyć maksymalne życie. <clears throat> Tylko chyba nie mam przedmiotu, żeby to stworzyć, więc i tak nic mi nie da.
Aha, quest listę trzeba wejść i następnego.
Mhm.
To jest ten quest, którego nie zrobiliśmy w tym miejscu.
Slow slime. I teraz tak, sobie rzeczy założę. Budki, jeszcze spodnie, hełm.
Mhm.
I tego. Muszę sprzedać tego skilla.
A, sprzedaj go sobie, bo to gdzie indziej się sprzedaje.
Tylko, no właśnie. A to zaraz jak będziemy szli. Idziesz?
Tak, już biegnę. To wyłączam. Bo mamy już nawet spodnie.
A hełmu nie pokazuje? Pewnie w ustawieniach można.
Nie, nie pokazuję. Nie wiem, czy sobie.
Ciekawe, nie wiem czy... Może można, ale nie...
Nie sprawdzałem, wiesz?
No.
Jak patrzyłem, to nic nie pokazywało.
Ja jeszcze tutaj idę na górę.
Teraz idziemy do... Trzeba do Skillmastera się przejść.
No.
Nie wiem, jak z kasą stoję. Mam 400.
Tylko troszkę mnie to wcześniej zdziwiło, że chyba jeden silver jest dopiero za 1000, nie za 100 miedziaków.
No to co w tym dziwnego?
No bo chyba częściej w różnych grach jest, że za 100.
Tu jednak jest inaczej.
No.
Dobra, otworzymy sobie to. I zaczniemy wytworzyć.
Jeszcze tego sprzedam. Nauczyłem się. I to jest mój chyba atak.
To teraz ci pokażę. Weź akceptuj.
Tak, to jest atak. Tylko czy... A, bo to zwiększa.
Tak.
A, nieważne.
Masz akceptować?
Zaraz. Tak mogę.
To jest coś takiego.
O, no dobra.
No i dobra. I to się u gościa u tego kowala.
No wiem, mówiłeś.
Lepsze przedmioty, dobra. Gdzie idziemy?
To teraz tam. To już na potwory.
Tak, bo też przedmiotów sporo potrzebujemy. A potki kupiłeś?
Nie, nie używam.
A bo ty nawet nie używasz, nie no mi się przydadzą.
No jest jak nagrywać lepiej.
Czekać na ciebie?
Już biegnę.
Nie widzę.
Widzę ciebie.
To ja sobie jeszcze przy okazji obczaję, co mamy zrobić. Slow slimy. O, Starfisha właśnie już zebrałem, ty pewnie też.
Starfish?
To jest quest od Nurse Julia.
Aha. Nie, Starfisha nie zbierałem właśnie.
A ja zebrałem, także już mam.
A, dobra. Ja chyba tamtego questu nawet na tamtym koncie nie zrobiłem. Nie jestem pewien, ale... Tu mamy 3 questy na tej mapie. Dark Princess, Rose Slime. Aha, mi się zdaje, że pójdziemy chyba w tą stronę, tam gdzie są te dwa questy. Bardziej w stronę lasu. Jeszcze raz powiedzieć. Tak, bo nawet te Speedy, Honey Bandit, one są tam niedaleko, tylko że w górę jak się pójdzie.
Mhm. Ale póki co, jak chcesz... A no właśnie. Albo nie, miałem taki pomysł, żeby wracać ginąc, tylko że to do najbliższego, nie do miasta.
Tak, to tylko do najbliższego tam. A to do 10 poziomu się nie traci expa niby. Później zobaczę. Aha, i w złą stronę idziemy. Bardziej w to. Nie spojrzałem na mapę.
Chyba że teraz próbujemy już.
Nie? Co zrobić?
Ten quest, ten trudniejszy, wiesz, co wcześniej był.
Tamtych możemy zrobić. Może się uda. Ja nie widzę, gdzie mam te quest. O, tutaj są.
No i masz. Weź poczekaj, jeszcze wypróbuję, o co z tym chodzi.
Znaleźliśmy. Oj, sorki, ale
Albo dobra, niech już będzie.
no dobra.
To teraz poczekaj.
<laughs> Nie zdążę dojść. A? Teraz poczekać, dobra.
Ja zaatakuję, bo chcę to wypróbować w dodatku. A widzisz, czyli działa. Atak, po prostu mój kolejny skill to atak.
No wezmę jedną, może żeby drugą.
Nawet zacny.
Weź drugą, dobra.
Gdzie jesteś? A tu.
Niedaleko. <laughs> No cóż, mam jedno, dwa hity.
Możesz zbierać.
A ja nawet wiem, do czego to służy. To służy właśnie do tego, do tworzenia tych kamieni do ulepszania.
Mhm.
A to najsłabsze...
Tutaj sobie przy okazji możesz tą małżę tworzyć, albo raczej małża.
A może? Nie wiem. Te kraby też mamy powybijać podobno.
Tylko ja nie wiem, gdzie jest to. Już sprawdzę. Sea Mushroom.
Nie wiem, może się trafi czasami.
O, a to co?
Nie wiem, zebrałem sobie kilka, ty też sobie zbierz.
Tak, to trzeba mieć 20 tego. Tak, wziąłem sobie tylko jedno. No, dwa. Dobra, to trzeba mieć 20 takich.
A to jest do questu?
To jest do questa, tak jest napisane, że to jest.
No to sobie będziemy tak zbierać.
No, dostał krytykę. Co jest grane? Dobra, nic. Coś mocny damage ode mnie dostałem. Aha, ja mam ten cooldowna dużego. To jest dość bolące.
A te... Nie wiem, czy to mogę trójką zbierać, ale dobra. Niech będzie.
Zasięg jest duży, ale jednocześnie ten cool.
Ile już zebrałeś?
Ja 10.
Ja dopiero 6.
To zbieraj więcej.
8. Tego tak jakby nie mogę autozbieraczem, ale dobra.
Może jesteś ustawiony.
Już mi działa.
Tak. Nie chcę tego tankować zbyt długo.
Zbieraj, zbieraj. Po 2.
12.
No ja 11, czyli też dobrze. A, 12, bo jednego właśnie nie zebrałem.
Ja by tego tankował. Dobra.
A ty nie możesz z autoataku go rozwalać?
Mogę, ale tak... Jeszcze mi to ciężko idzie. To takie odsuwanie się i atakowanie, bo oni strasznie szybko biegają, wiesz? Nie wiem, czy zauważyłeś. Zobacz, jak on biegnie.
Ile masz?
2, ja sobie wezmę 2. 15.
No to jeszcze jedno weź.
16. O Jezu, zaatakowałem przypadkowo. Chciałem zebrać, a tu... <laughs> Teraz to będziemy mieć chyba full. O, wbiłeś poziom.
Ja jeszcze 20 zbiorę. A, już, ja już.
20 mam? Daj sobie. Ja tak samo. I ten quest chyba już jest zaliczony, tak.
Tak, ten tak. To teraz kolejny.
Tu gdzieś było nie...
Slow slimy może?
A, slimy mieliśmy robić, no tak, zapomniałem w ogóle. Ale że tu niedaleko. Trochę się zawędrowaliśmy na to. A, tutaj mamy.
Ja nie wiem, czy to party coś jeszcze daje, oprócz takiego fajnego expienia, ale <clears throat> to później trzeba to jeszcze...
Też to było trudniej expić.
No tak, tylko też mi chodzi, czy jakieś dodatkowe funkcje, wiesz.
Nie mam pojęcia, bo tutaj nie ma żadnych opcji. Nie ma.
Niby tam jakieś są, ale nie wiem, do czego one służą.
Ale gdzie?
Jak weźmiesz prawem i weźmiesz hide setting.
Chwila. A, pokaż ustawienia. Skill buff, scroll buff.
Tylko nie wiem, do czego to jest. To można odznaczyć, ale co to zmieni, to nie wiem.
No. Nie wiem, może są jakieś dodatki do tego. Na pewno są. No i parę jest kurde, dobra, niech ci będzie. Sprawdzę na K.
Dobra, to
Czekaj, sprawdzę, ile tego mam. A nie, na razie skóra mi nie jest potrzebna, mi takie niebieskie coś jest potrzebne. Co innego.
jak chcesz, to sobie zbieraj.
To się nazywa Old Soul Dust.
Zbieraj tam sobie.
Ale to te outfity mi są niepotrzebne, bo ja nie będę się robił pod potworami, ale dobra. Co dostajesz skill pointsa? A nie, ty się wychylałeś, nie wiem.
Tak, ale gdyby nie te questy, to w zasadzie moglibyśmy i tak już na lepsze iść, bo to nie jest problem. Ja mogę wytankować tak naprawdę.
No niby nie, ale wiesz o tym, że jak ja przeszedłem na jakieś mocniejsze coś ten, to właściwie okazało się, że tak naprawdę na tych słabych, co są questy, dostajesz większy exp, chyba szybciej ich zabijasz i jednocześnie jeszcze questa robisz.
Niezły krytyk.
Kryty. U ciebie?
88 chyba.
Ty tak walnąłeś?
O, <laughs> spoko.
115. <laughs>
To ja jeszcze raz wezmę. Zobaczę ile.
Rozwaliłem cię moim krytykiem.
No, mój z reguły jest 44 z tego skilla, ale że i skill i krytyk, no to...
Ja dowaliłem 115 teraz.
No tak.
To było mocne. Ale ja z tego już drugiego skilla, tego na piątym chyba poziom. Kurczę, z tego. O, już to jest taki mocniejszy skill. A nie, on ma cooldowna ma 12 sekund, to jeszcze więcej. Aha, i jest mi się skończyło, no dobra, mamy. Wszystko zbierasz, no dobra.
Jak chcesz, to możesz, tylko...
Nie no, spoko.
No.
Ja z jednego ataku, znaczy z tego skilla dostaję 56 zadaję.
Ja już. Tak. A teraz na co lecimy, bo już mamy.
A, nie zauważyłem, sorry.
Ja i tak many nie mam, także... Zamienię się w domek i zobaczę questy.
Jest to jest.
To już chyba nasz kolejne te.
Od tych bandytów.
Honey Bandity widziałem. Jak szliśmy na coś, też je widziałem.
Wiem, co to było. Takie jakieś dziwne Pikachu. Dobra.
O, poczekaj. Tego nie zaliczyłem, a to jest tylko chyba na pogadanie. Ten, o, który to jest quest? Essential Gift.
Mhm. Mam 3 zaliczone.
No to teraz dawaj board impy. Board. No i te Honey Bandity.
A te impy są tutaj?
Nie, nie tutaj, ale to już
A to na bandytów chyba idziemy. Nie, nie w tą stronę, gdzie ja idę?
chyba tu gdzie ja?
Nie, nie w tą, w górę.
Hmm?
Gdzie tam iść? Gdzie ty poszedłeś?
Tam?
Ty auto tym poszedłeś w górę, mówię ci, że są na górze. Wtedy będzie cała masa ich.
No dobra, ale impy?
To na impy się zaraz pójdzie.
A to jak chcesz, ale...
Bo one w lesie chyba były.
No dobra, a tamtego... Wiesz co... Tego questa... Sea Mushroom.
Właśnie nie wiem skąd to. Tu masz już panej bandyty.
Dobra, to ja tankuję.
Mhm. Oczywiście. No kraby to nie. Nie w tamtą stronę.
No to tutaj wszystkie te. Tylko
No widzisz. O, zmisowo.
ja jego nie mogę gonić, bo to tak się nie da.
30 zalogo.
Dobra, teraz ja już będę tankował, także... He?
A? O.
Nie!
Zabił cię?
Dobra, tak, nie wiem jak. Dobra.
Ojej, ojej, ojej.
Przypadeczek.
Nie zauważyłem, że ciebie nie ma i przypadkowo też zginąłem.
<laughs> No właśnie widziałem. Gdzie jesteśmy? Tutaj. No spoko.
Ej.
Teraz tam. To co, na górę? Nie tutaj?
No, sam już.
Gdzie? No.
Ale tamtędy nie mam przejścia chyba. Nie ma przejścia.
Decyduj. Decyduj się.
A!
No i ile będziemy tak łazić? Góra czy dół?
Na dół idziemy. Po coś na górę? Znaczy w sensie na mapie na górę, no. To ja już nie wiem, o co chodzi tak dokładnie.
O to mi chodziło właśnie na mapie. <laughs>
Ej, grze. Spoko.
Chyba zaraz tak musimy kończyć.
Tak.
<laughs> Ale to się schodzi.
Sporo.
Nie wiem, co to jest w ogóle.
Tych nie musimy, bo to za duży poziom. To w prawo chyba skręcamy.
Teraz spojrzę na mapę. To prosto póki co idziemy.
No prosto, ale bardziej w prawo.
Nie, czy w lewo, w jakie w prawo? Gdzie ty idzie?
Mówię ci, że dobrze idę.
Nie wiem, dobrze, już mam bandytów.
Ja też. No nie, dobra, to chodź. Chodź w tak.
No to chodź. A ty chcesz? Tomko.
Już tego dobij.
No chwila! Czy jest chwila? No już, <laughs> nawet mnie nie trafił. Co ty tam robisz? A, chwila się. O tutaj, o nie, to nie jest. Dobra, biję. Jaki ja zasięg mam.
No nie wiem, czy się uda tak szybko.
Ja muszę skillę poczekać, aż się no. Już uważaj, żeby cię nie zabili.
Nie no, wtedy po prostu heala nie wcisnąłem.
Ojej, sorry. Nie wcisnąłem autoataku. Co za powiedzenie. O, level up wbił. Miałem za chwilę. O, i też mam level up. No i tylko K. Oj, oj, oj. Sorry, że ci nie pomagam.
No, dzięki.
No i nie zdążyłem drugiego wcisnąć. Są nowe questy.
No, dużo nowych.
Który to poziom 8? Ósmy poziom. Aj, atakuje mnie. Oj, już myślałem, że go zabiję. Ale czasami tak... No. Czy ja może skill pointsa dostałem?
Bierzesz?
Co? A, biorę. Sprawdzę. Tak, mam jednego skill pointsa, tylko nie chcę dać.
Chyba, że już kończymy na razie.
Mam dwa to.
Żeby było, wiesz, więcej, krótsze po prostu.
Możemy zakończyć. W tym oto ostatnim poziom banditem.
No dobra, no to który to już był? Chyba trzeci.
Na trzeci odcinek.
Trzeci odcinek. W kolejnym dokończymy te bandyty. Dobijać. No to cześć.
Cześć.